Złom dobry dwudziestego trzeciego czerwca w poniedziałek, poniedziałek ulubiony dzień zawodowego, nowy dzień, nowy tydzień, nowe możliwości. Możliwości mamy dzisiaj takie, że jedziemy sprzedać tą wannę i troszeczkę złomu. No i dwa woreczki puszek też pozbyć się muszę, bo chcę mieć na kadiku porządek, aby móc robić też demontaż na nim. Także jedziemy, zobaczymy, ile zarobimy. No i tak, my już po zabiegu dwadzieścia trzy zero sześć dwadzieścia pięć, data pasuje, złom zbierany, był zbierany wczoraj, a puszki to wcześniej gdzieś miałem jakieś, coś tam, puszek było trzy kilo trzysta, po cztery złote puszka w Cieszynie, trzynaście dwadzieścia złom tych, a za złom pięćdziesiąt dwa kilogramy złomu po siedemdziesiąt groszy, strasznie niska cena, trzydzieści sześć czterdzieści i razem w sumie zarobiłem niebieski pieniążek, także jak za śmieci całkiem nie najgorzej. <laughs> To jest tak, jak człowiek chce się skupić tylko na puszkach, bo złom jest tani, to się pojawia wanna na horyzoncie. No i, <laughs> i, i po prostu e, trzeba ją wziąć, nie? Żeby jakaś tu wartość była. Dobra, idziemy, zobaczymy, co dalej nagramy. Coś nagramy. Tatra jedzie, stara Tatra, wywrotka. Istnieje możliwość, że tu będzie porządek. Kiedyś jest taka możliwość. <laughs> Ale przełożyłem mikrofalówkę, jeszcze pozostałe fanty z wczorajszego stosia, cosia, czyli pięćdziesiąt złotych to nie wszystko, bo tutaj jeszcze jest fajny ekspres Philips Saeco do demontażu, mikrofalówka, ta aluminiowa częściowo hulajnoga, jeszcze grill tam gdzieś się zapodział, listwy aluminiowe. E, tu mam jakieś aluminium jeszcze. Nie wiem, czy ten cały zlewozmywak jest nierdzewki. No, cały zlewozmywak z nierdzewki plus bateria do tego. Tam jeszcze odkurzacz retro do demon-, do demontażu. Trochę śmieci. O ludzie, ale dobra, wiecie co? E, uzbierało się mi trochę kilka butelek zwrotnych i pojedziemy do Kauflandu i zobaczymy, czy uda się mi kupić worki na puszki. No bo ten kanał, wiecie, on powinien się sam finansować, nie? Czyli zbieram butelki, żeby potem kupić worki, żeby móc zbierać puszki. Taka filozofia. Mamy to, wkładamy dnem do środka, tak jest. Zobaczymy potem, ile było butelek na końcu i ile pieniędzy i czy uda się kupić worki na puszki. Na razie pauzuję. jedenaście złotych, dwadzieścia dwie butelki.
No daj. Dzięki. To jest moje ulubione stoisko w Kauflandzie. Są różne worki w różnych cenach i dużo. Są sto dwadzieścia z uszami, a ja mam, tamte są drogie, a mam tutaj sto dwadzieścia z taśmą. dziesięć sztuk po pięć pięćdziesiąt. Czy to są te? Tak, to są te. To by było ile razem? jedenaście złotych za dwie paczki, nie? <clears throat> One są z taśmą? Tak, z taśmą. Zabieramy, uciekamy. I tak oto stałem się szczęśliwym posiadaczem dwóch rolek worków na puszki. Ale nie obyło się bez komplikacji, ponieważ żyjemy w kraju, w którym nie może być wszystko proste, tylko musi być skomplikowane. No więc położyłem mój kupon za butelki na taśmie. No i worki kosztowały dziesięć dziewięćdziesiąt osiem, a mój kupon był na jedenaście złotych za butelki. Ale pani mi mówi, że ja muszę coś dokupić, bo to nie może być tak, że tylko kupon. Także doliczyła mi pani reklamóweczkę za dwadzieścia trzy groszy, taką o, ekologia, <laughs> prawda? Rozdają plastik, ale nie rozdają, musiałem nabyć, kupić. I teraz wam udowodnię, moi drodzy, worki dziesięć dziewięćdziesiąt osiem, reklamówka zrywka dwadzieścia pięć groszy. Ja musiałem dać pięćdziesiąt złotych, bo tyle miałem, zamiast tych dwadzieścia parę groszy, dwadzieścia trzy grosze. No i pani o mało nie przeklnęła, że pięćdziesiąt złotych jej dałem, no ale to też są pieniądze, nie? Taka obsługa w Polsce. Ja jestem nauczony w Niemczech robić zakupy, no i oswajam się z naszą narodową kulturą, wiecie? Także eh, worki nabyłem, ale już wiem, że za sam kupon za butelki się nie da, trzeba coś dokupić, żeby było e, tak naukowo, tak skomplikowane. Nie może być proste jak w Niemczech, że na przykład idziesz do informacji i ci wypłacą gotówkę za twoje butelki, czy w Lidlu e, gotówkę też ci wypłacą przy kasie. U nas nie da się. Czekam teraz na kuriera, który mi ma przynieść paczkę z tymi stojaczkami. No i jestem w domu z moimi woreczkami. Woreczek się przydał, ten, który kupiłem za dwadzieścia pięć groszy. Wszystkiego dobrego od zawodowego. Koniec filmu pierwszego poniedziałkowego. A czy będzie drugi? Zobaczymy. Mają, mają być burze. Także nie wiem, czy będziemy nagrywać dłużej, kiedy mają być burze. Wszystkiego dobrego.